Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa na balu karnawałowym Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia trzy. No cóż, mimo że czas taki trochę niepewny, próbujemy wpisać się dziś w tradycję karnawałowych balów. I żeby tej tradycji stało się zadość w tanecznych rytmach, zainauguruje ten bal orkiestra Dęta Straży Pożarnej w Garwolinie pod batutą maestro Zbigniewa Miętusa. Wokal z orkiestrą będziemy mieć przyjemność Państwu zademonstrować Małgosia Bajek i ja, Tadek Talarek. Później zagrają dla Państwa jeszcze cztery grupy muzyczne. Aneheli, Discover, Alien i Eden. Proszę Państwa, jak to drzewiej przed dawnymi laty bywało, gdy nam pradziadowie inaugurowali te bale takim tańcem jak polonez, to my również tej tradycji chcemy uczynić zadość i również orkiestra rozpocznie bal polonezem. Tak się jakoś dziwnie, proszę Państwa, składa, że te słowa mówi do Państwa pan Tadeusz. <laughs> Oczywiście słowo pan proszę ująć w cudzysłowie i przenieść go na margines, bo nie mam pretensji do tytułu pan. Czyli dla wszystkich z Państwa obecnych na tej sali dziś, bez względu na różnicę wieku, jestem Tadek. No a co? A polonez, proszę Państwa, właśnie nosi nazwę Pan Tadeusz. I pochodzi on z filmu pod, też pod tytułem Pan Tadeusz. A zatem zapraszamy wszystkich Państwa, wszystkich, jeśli to możliwe, do poloneza. Ustawiamy się oczywiście para za parą, tak jak tutaj przykładowo wręcz mamy demonstrację. A zatem maestro, bardzo proszę, czyń swoją powinność.